Nastoletni Bartek uratował tonące kobiet i sam zginął. Matka widziała jego śmierć. To by było upalne pitkowe popołudnie. Ratownicy bo Przemyśla na Podkarpaciu para znajomych szuka baoch wody nad Sanem. Rzeka ma tu kamieniste dno i wydaje się pytka, kryje wiele pułapek. Wystarczy zrobi dwa kroki i wpada się w głębin, opowiadaj miejscowi. Ale młodzi ludzie nie byli STD i o tym nie wiedzieli. Chłopak z dziewczyn stali w wodzie, wygłupiali się i radośnie pluskali. Nagle zaczęli się topi. Na ratunek rzuci psi Bartek. Chłopak mieszka w okolicy i odpoczywa nad Sanem razem z mam, cioci i swoj sympatii. Syn zdobab wyrwatonce dziewczyn, która dzięki niemu ocalała. Chcia pratowa chłopaka, ale nagle obaj zniknęli pod powierzchni. Bybam przera kreska ona. Obie z siostr tak kreska e wskoczyby my do wody i próbowaby my pomóc. Bybymy jednak bezradne. Opowiada pani Agnieszka, mama Bartka. Kobiety bebaga by m kreska czyzń stojcego 30 metrów dalej przy bodzi, aby podbyn b, ale on przygląda psi tylko, a potem znikn b. Przeraźliwe wobanie uzbyszeli dopiero dwajem kreska czyzni. To oni wybowili Bartka. Jeszcze na miejscu mama próbowa go reanimowa.
Wkrótce do akcji WB czyli sistra kreska acy, którzy akurat jechali na wiczenia. Bohaterski 19-latek został zabrany do szpitala, ale zmarł kilka godzin później. Wybowiono równie kreska Kacpra B. 29 L. M kreska czyzna by kilkadziesiąt minut reanimowany na brzegu, ale bezskutecznie. Lekarz stwierdzi zgon. Rodzina 19-latka jest załamana. Syn miał B kreska życie przed sob. Uczy psi na stolarza. Uwielbia muzyk punk rock i byłby bardzo zakochany w swojej dziewczynie. To były sekundy, a Bartek postpip tak, jak go wychowali my. Nigdy nie by pobojtny na ludzk krzywtociera bzy mama nastolatka.